Cześć, witajcie na kanale Stamper Channel w kolejnym odcinku. E, dzisiaj mam dla Was kolejnego bardzo ciekawego gościa. Jest nim Dariusz Jaszcz, agencja marketingowo-eventowa Lizard. Cześć Darku.
Cześć, witam Cię serdecznie. Bardzo jest mi miło, że mogę dzisiaj tutaj u Ciebie gościć, ale również to, że dzięki Tobie będę mógł się spotkać, przynajmniej wirtualnie, z naszymi widzami. Kiedy powiedziałem swoim znajomym, że swój biznes zakładam w Zabrzu, wszyscy złapali się za głowę, dlaczego w Zabrzu, a nie w Gliwicach czy w Katowicach.
Mhm.
De facto Zabrze jest oczywiście mniejszym miastem, z mniejszym potencjałem, wydawać by się mogło. Natomiast ja zawsze robię na przekór trochę wszystkim, którzy mówią. Stąd moja decyzja, zakładamy biznes w Zabrzu. I tak już trwam sześć lat w Zabrzu, rozwijam się, ale oczywiście klientów mam zewsząd, bo robimy i realizację w Poznaniu, i w Zakopanem, i na Śląsku, więc tak naprawdę nie ma żadnych barier, jeśli chodzi o przestrzeń, a powiem nawet więcej, że nawet realizowałem grę miejską w Mołdawii, a także też mam pewne doświadczenia z zagranicą, tym bardziej, że uczestniczę aktywnie razem ze Spółdzielnią Socjalną Fajna w takich projektach jak Erasmus plus i Masterpiece Poland. Pierwszym produktem i tym takim najważniejszym, kluczowym dla mojego biznesu była, była organizacja czy realizacja wydarzeń eventowych, akcji promocyjnych, działań, które miały w swoim założeniu integrować, promować, a jednocześnie budować i wzmacniać zespoły. W tym też oczywiście gry szkoleniowe, które mają na końcu swoją wartość w postaci feedbacków bardzo konkretnego. Razem z trenerami takie realizacje prowadzimy, razem z psychologami i tak dalej, więc stawiamy bardzo duży nacisk na te realizacje, które niosą ze sobą większą wartość niż, jak ja to z uśmiechem nazywam, dziki taniec na stole.
Mhm.
Natomiast drugim produktem, który też mi towarzyszy, jest budowanie wizerunku, elementy komunikacji, ale można byłoby to, myślę, ująć w jednym pojęciu, czyli employer branding.
Chciałbym teraz właśnie już jak gdyby przejść do tego, co się wydarzyło w tamtym roku, tak? Czyli siłą rzeczy, jak lockdown, jak pandemia, jaki miała wpływ na, na, na Twoją branżę?
Pamiętam, to był chyba marzec, czy połowa marca, kiedy ogłoszono, że jest pandemia, że jest lockdown, że wszystko zamykamy, chowajcie się w piwnicach, bunkrach i, i, i generalnie koniec świata.
Mhm.
Pomyślałem sobie, okej, no to co ja mam teraz zrobić? No, mam tutaj Centrum Rozrywki w Zabrzu, mam tutaj realizacje, które czekają, żeby je wykonać, zrobić. Wszystko jest odwoływane. Trzeba było zacząć szukać innych sposobów, innych możliwości, innych wariantów na to, żeby w jakiś sposób radzić sobie z rzeczywistością, która nas spotkała.